Pozdrawiam z całego serducha słuchaczy RiPiT, Bartka Kańtocha, zespół LemON.
Portal lubieradio.pl prezentuje RiPiT, czyli radiowy przegląd tygodnia. Zapraszam, Bartek Kańtoch.
Jak co tydzień bierzemy się do radiowego przeglądu tygodnia, który tym razem będzie wyjątkowo muzyczny. Bartek Kańtoch, witajcie. Wczoraj byliśmy na rozdaniu Fryderyków, kilka dni wcześniej na półfinałowych nagraniach programu Must Be The Music, z którego, jak wiemy, wyrastają radiowe gwiazdy. Między innymi zespół Enej, który spytaliśmy o wspomnienia z tego programu. A głównym gościem dzisiejszego odcinka będzie wokalista zespołu LemON, Igor Herbut. Zapraszam.
RiPiT, czyli radiowy przegląd tygodnia.
Radiowy przegląd tygodnia zaczynamy od Fryderyków, gdzie triumfowała Mela Koteluk, zwyciężczyni w kategorii debiut roku oraz artysta roku.
Jest to dla mnie ogromne zaskoczenie. Ja nie brałam nawet w 1% pod uwagę tego, że możemy zostać wyróżnieni. Natomiast jestem bardzo szczęśliwa. Ja jestem wzruszona dogłębnie.
Powiedziała artystka tuż po zakończeniu gali wręczenia nagród. W kategorii Artysta Roku Mela Koteluk pokonała m.in. Monikę Brodkę i Marię Peszek. Od tygodni była to tajemnica Poliszynela. Teraz Radio dla Ciebie oficjalnie potwierdziło, była szefowa Radia Tok FM Ewa Wanat z dniem 1 maja obejmie stanowisko redaktor naczelnej w nowej stacji. Niespodzianką jest jednak przejście także Grzegorza Chlasty, również z Tok FM do Radia dla Ciebie. Będzie on pełnił funkcję kierownika redakcji publicystyki. To nie jedyne zmiany personalne, jakie przyniósł ubiegły tydzień. Była prowadząca główne wydanie wiadomości TVP Małgorzata Wyszyńska poprowadzi swój własny program w Radiu Plus pod nazwą Pytam wprost. W każdy czwartek o 20 Małgorzata Wyszyńska będzie rozmawiać w studiu Radia Plus z politykami, komentatorami oraz publicystami i dziennikarzami o najważniejszych wydarzeniach w Polsce i na całym świecie.
RiPiT, czyli radiowy przegląd tygodnia.
Ostatnia informacja nieco telewizyjna, ale to dlatego, że muzyczny talent show Must Be The Music wydaje sporo radiowych gwiazd, m.in. zespół Enej, który spotkaliśmy podczas drugiego półfinału tego programu.
Ten program jest wyjątkowy na tej zasadzie, że jakby przychodzą tutaj artyści, którzy grają swoją muzę. No, dzisiejszy półfinał, gdy przechodzi zespół Megica, jakby z graniem czadowym, folkowym. Genialne, genialne duety, genialni wykonawcy, którzy odważyli się przy piątej edycji, jak i przy czwartej, przy trzeciej przyjść i pokazać własną twórczość.
Powiedział nam wokalista zespołu Enej Piotr Sołoducha. Natomiast Darka Maciborka z RMF FM zapytaliśmy, jak wiele jest jeszcze nieodkrytych talentów.
Każdy rok przynosi jakieś nowe odkrycie. Trudno mówić, że odkryliśmy już wszystko i nic się więcej nie pojawi. To błędne myślenie. Zawsze jest szansa, że się coś pojawi i takie programy i inne udowadniają, że tak się dzieje.
Mimo że piąta edycja jeszcze się nie skończyła, to właśnie ruszają castingi do szóstej edycji programu.
Czyli wywiad w radiowym przeglądzie tygodnia.
Czas na RiPiT Please, czyli rozmowę z głównym gościem programu, a w tym tygodniu jest nim Igor Herbut z zespołu LemON, nominowanego do Fryderyka w kategorii Debiut Roku i właśnie podczas gali Fryderyków mieliśmy okazję, żeby chwilę porozmawiać. Twoja kariera potoczyła się bardzo szybko, to znaczy skład, program, zwycięstwo. Spodziewałeś się, że to tak szybko się potoczy?
Jak najbardziej nie. Oczywiście, że nie. To jest totalne wariactwo, ale mega pozytywne. Dlatego, że LemON powstał dość spontanicznie i chaotycznie. I to, co się teraz dzieje, jest niesamowite, bo to, że spotykamy się nawet tutaj, na gali Fryderyki 2013, jest jak niewyobrażalny sen, więc nigdy bym czegoś takiego się nie spodziewał, dlatego że rok temu jeszcze byłem tak naprawdę marzycielem, dalej jestem marzycielem, ale jestem teraz szczęśliwy chyba. <laughs>
Słuchaj, ale powiedz w takim razie, jak to było. Zespołu przed Must Be The Music nie było, on powstał ad hoc.
Dokładnie tak. Dokładnie na program powstał ten skład. Po telefonie, że kwalifikujemy się do Warszawy na casting i tak powstał LemON. I chłopaki nie znali się ze sobą i poznaliśmy się dopiero na scenie Must Be The Music na soundchecku.
Ja spytałem zespół Enej o to, czy program Must Be The Music oraz inne programy tego typu to dobry sposób na to, żeby się wybić. Oni powiedzieli tak, jeżeli artysta ma na siebie pomysł. Nie mieliście, ale brzmicie tak, jakbyście ten pomysł mieli.
To jest ciężka praca. Jakby my jesteśmy fuzją stylu, fuzją etniczności. Każdy z nas pochodzi z innego kręgu muzycznego tak naprawdę i z innej etniczności. I ta fuzja stylów, ten język muzyki gdzieś tam nas po prostu złączył, zjednoczył. To jest ciężka praca, bo jeżeli wygrywasz nawet taki wielki, ogromny program jak Must Be The Music, to nie dzieje się nic bez po prostu twojej pracy. I nie mieliśmy materiału i ta płyta powstała dość szybko. Dużo serducha w to wkładamy i jakby ja bym na jazzie, chłopaki też, ja lubię, jak coś jest skomplikowane, aczkolwiek z jednej strony proste, a z drugiej strony jakby, tak, nie wiem, ambitniejsze, czy po prostu trudniejsze. I to jest fajne, bo yin-yang, czyli dobro, zło, biało-czarne, ta równowaga musi być i w utworach, i w naszym życiu, więc to jest, tak to chyba brzmi, ta prawdziwość, te emocje, to nie da się tego ukryć.
Ale nie wyglądasz na osobę zmęczoną.
Nie, znaczy mało snu jest, okej, jestem ogólnie leniem strasznym i teraz mam mniej snu niż wcześniej i dużo pracy.
A powiedz, gdzie uczyłeś się śpiewać?
W dużej mierze uczyłem się sam, dopiero jak poszedłem na studia.
Czyli sugerujesz, że każdy może się nauczyć tak śpiewać.
Każdy, aczkolwiek bardzo dużo pomogły mi studia, bo byłem półtora roku na studiach wokalnych na jazzie, więc trochę oddech, technika, Też poznanie materiału, jakichś różnych technik skatowania, więc to też dużo dało.
Super, to w takim razie jakie plany muzyczne? Co teraz będziecie robić? Bo wiadomo, płyta wyszła, koncertujecie, ale czy są jakieś plany dalekosiężne jeszcze?
Przede wszystkim koncerty. Przede wszystkim koncerty i praca nad drugim albumem, drugim krążkiem. Już w tym momencie powstają w naszych serduchach i głowach utwory, gdzieś szkielety, teksty, więc przede wszystkim druga płyta, która pewnie ukaże się w 2014.
Bardzo dziękuję za rozmowę. No sympatyczny gość, prawda? No, dziś mój kolega realizator się nie odzywa. Przechodzimy zatem do kolejnego cyklu w naszym programie. To nowość. Chcąc promować zespoły, które zasługują na zainteresowanie mediów, na pierwszy ogień zaprosiliśmy zespół, który, jak ktoś poznaje, pyta, ale czy to Polacy? Ta muzyka brzmi jakoś tak inaczej. To projekt Over Kyoto, który tworzą Paweł Szutta, eks-wokalista zespołu Paranormal, i nowy głos na polskiej scenie muzycznej Pola Rice. Ze stacji ogólnopolskich można ich usłyszeć na razie w Radiu PIN. Muzyka bardzo ciekawa.
Jest mieszanka wszystkich gatunków, które nam w duszy grają. Od rockowych po jakieś takie trip-hopowe czy skandynawskie brzmienia delikatniejsze. Jest to muzyka, która przede wszystkim jest bardzo emocjonalna i jest opatrzona dźwiękami, które też ciężko sklasyfikować do jakiegokolwiek gatunku. Cześć, jestem Pola z zespołu Over Kyoto. Zapraszam do odsłuchania naszego pierwszego singla On and On.
Czas na konkurs, w którym do wygrania jest niepowtarzalny gadżet prawdziwego miłośnika radia. To lampka podobna do tej używanej w studiu radiowym, która zapala się podczas audycji, tyle że nasza ma formę ozdobną. Możecie ją zobaczyć teraz na ekranie. Co to za konkurs? Rozpoczyna się czas majówek, co zdecydowanie widać na drogach, bo o mały włos dzisiejsze nagranie w ogóle nie doszłoby do skutku, ponieważ dziś do studia Mac-Dex, w którym realizujemy program, jechałem 2 razy dłużej niż normalnie. Ewidentnie ludzie jadą na majówki. Czekamy zatem na wasze radiowo-majówkowe skojarzenia. Forma dowolna, wiersz, wspomnienie, cokolwiek. Swoje pomysły umieszczajcie na tablicy studia Mac-Dex na Facebooku, które funduje nagrodę i oczywiście przekażę je autorowi najciekawszego wpisu. Zatem powodzenia.
RiPiT, czyli radiowy przegląd tygodnia.
Na koniec zaproszenie. Znany dziennikarz radiowy i telewizyjny, felietonista, pisarz, od wielu lat związany z radiową jedynką, organizator Lata z Radiem, Roman Czejarek będzie gościem wydania specjalnego naszego programu, czyli RiPiT Please Extra. Premiera oczywiście w najbliższą niedzielę. Bartek Kańtoch, zapraszam i do usłyszenia.
To był program RiPiT, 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 RiPiT.